Siemanderko! Dzisiaj będzie tak nie do końca motocyklowo, ponieważ z ekipą wybieram się na Master Truck Show do Opola. Będziemy dzisiaj w towarzystwie odpicowanych ciężarówek. Właśnie śmigam na punkt zborny, gdzie spotykam się z ekipą. Będzie nas czterech, pięciu, teraz nie pamiętam dokładnie. A coś koło tego. Także za chwilkę podjeżdżam na to miejsce. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będą na mnie czekali, bo <laughs> zawsze kurna jeszcze nie było, żeby przyjechać normalnie jakoś, zawsze się wszyscy, zawsze na mnie czekają. Jak już przyjeżdżam, to wszyscy już są na miejscu. <laughs> Zobaczymy dzisiaj. Troszkę wcześniej mi się udało wyjechać z garażu. Także na miejscu już mam niedaleko. A teraz jest... No, jeszcze mam gdzieś... Dobra, dziesięć minut na miejsce. Umówione na czas. A powiem wam, że dzisiaj pogoda na motocykl jest idealna. Nie wiem, w tej chwili nie ma dwudziestu stopni. Takie lekkie słoneczko. Jest fajnie. O, i za chwilkę dojeżdżam na to miejsce spotkania. Kurczę, widać coś już stąd? Czy nie widać? Nie widać. Krzaczory i budynki zasłaniają, ale to... Ale co? Kurde, widać, jasny gwint, już stoją, nie? Znowuż ostatni. <laughs> Oh my god. No, może nie ostatni. Już stoją ludziki, ale nie wszyscy chyba jeszcze. Chyba nie? Nie, nie, dwa tylko, to jeszcze dwóch dojedzie. O, ho, ho! Się mam obalić!
Jaki racji?
Co?
Się nie masz prawa obalić.
Nie skręcę się na... Znaczy nie hamuję się na skręconym! <laughs>
Trzeba było prosto jechać.
No.
To zaś się przywitam i no dzisiaj bez rękawiczki.
Jak to taki, to ma z przodu dwie tarcze.
Siema, cześć. <laughs> O, po kolei może.
Dobrze.
Witam, Leszek.
Dobry, cześć, Mirek, Mirek.
<laughs> Cześć, Leszek. Witam. <laughs> To jeszcze czekamy na tego Darka, nie? I tam jakiś jego kolega, nie?
Coś tam jeszcze, jeszcze mają być, no.
No sześć, sześć motorów ma być, nie?
No, raz, dwa, trzy.
No.
Ten Darek z Bytomia, nie? Pięć, cztery, pięć.
Jeden jest po nocce, nie?
No to ten Darek.
Jadą jak, a to...
No to nie, pięciu chyba, nie? A jedzie, no on jedzie na tym Royalu. Jedzie czwarty i kolega. Nie.
Ale kolega na pościgowie.
To będzie, będzie musiał się męczyć, nie?
To zaraz jednego gara może świecka ściepnąć.
To on na koniec idzie. <laughs> Siema.
My nie będziemy czekać na ciebie. Musisz prędzej wyjechać.
Ten kolega lubi zapalać. Cześć.
Lubi, lubi.
No to będzie musiał się męczyć dzisiaj. Cześć. Ta i lecimy sobie ekipą pięciu motocykli do Opola. Ten kolega przed nami, przede mną, to troszkę się dzisiaj z nami pomęczy. <laughs> On by tą drogę dwa razy obwinął, zanim my zajedziemy za pierwszym razem. <laughs> O, i ten czwarty kolega tu z tyłu jedzie za nami. Jaki uprzejmy pan. Dzięki kolego z Volkswagena. Super. Chyba motocyklista. I tak sobie jedziemy. Może kurczę, jak wyjedziemy gdzieś na prostą drogę, to uda mi się pokazać całą naszą ekipę. <laughs> Ale to kawałek prostej by się przydało. A teraz przejeżdżamy przez miasto Toszek, miasteczko. Kto się orientuje, to wie, o co chodzi. <laughs> Zajebiście! Dobra, teraz moja ekipa cała będzie nakręcona. Jak się uda mi ich dogonić! Jeden wulkanik, jeden pięć. Drugi wulkanik, Classic osiemset. I lecimy prawą stroną. I to jest cała moja ekipa. I niech mnie teraz miną. <laughs>
No.
Nagrywą, wiesz, i tak wymiją mi tego, nie? Także możemy... Nie patrzcie na mnie na razie, nie? Czemu stajesz?
Karol stanął.
Za mną stanął, bo nagrywam filmik, a wyście się zatrzymali za mną.
A, kurwa, to jest grane, nie?
<laughs> Bo mi chodziło was wyprze-, mi chodziło was wyprzedzić, nie?
Ale nie wiem, czy kurde gdzieś jakiegoś postoju nie zrobić.
No możemy, nie? No to jak będziesz tam coś widział, to...
No. No jak, jak coś ciekawego będzie, to
Stacji!
No.
Na jakiej stacji benzynowej?
zostaniemy gdzieś tam, nie? Nie stacji. Jakoś kawał.
O. Wszyscy myśleli, że coś się stało, zatrzymali się za mną. A tu chodziło o to, że nagrywam filmik po prostu. <laughs> I wszyscy lecą dalej. No i <laughs> nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, jak to się mówi. <laughs> Wszyscy stanęli przeze mnie, bo myśleli, że coś jest nie teges. A tu się okazało po prostu, że mam ochotę ich nagrać. No i na to wychodzi, że teraz ich nagram na spokojnie. O, jedzie, jedziemy po kolei. Royal Star poszedł. Wulkanik, ło, ale teraz to było na ostro. G S X, G S X chyba tysiąc trzysta. I ostatni wulkan tysiąc pięćset. I komplecik mamy.
Haha! Zjeżdżamy na fajurę. Pewnie. Kurzyć się zachciało. <laughs> No to dobra, no to chwila postoju.
Tak osiemdziesiąt na godzinę, osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt, no.
Znaczy się nie, no mnie to tam...
Szko szkoda mi chłopaka, nie? Będzie bez żebra miał połamane i co?
No.
No i bardzo dobrze, bardzo ładnie. Wiesz co? Ja już mam sposób na to. Nie możesz, musisz... I kurwa jest stuwa i sto dziesięć jest.
No.
Nie, nie, to trzeba zrobić.
A jak ty tak robisz, to jest afera.
Ale to musisz w milach mieć.
Ale to, to wiesz jak, z moją, z moją żoną to było tak, ino że w aucie, nie? Zawsze się darła, nazywam ją ten spowalniacz, nie? Bo zawsze powyżej stówki zwolni, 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 nie? A raz kiedyś e, coś tam było na liczniku leżało. Nie było widać prędkości, nie? Kuźwa sto czterdzieści, ona nic. sto pięćdziesiąt, ona nic, nie?
No widzisz.
A, no to mam sposób na ciebie.
Tak jest.
<laughs>
Ty będziesz mi kładł tu na licznik.
Muza gra. <laughs> Ekipa stoi. Trzeba wyciszyć, żeby nie było praw autorskich. pięć sekund. O! To jest to! To jest to, co tygrysy lubią najbardziej. Wszyscy gotowi, można zaczynać.
Zatem otwieram nasz program już!
No i okidoki, jeszcze czterdzieści kilosków i widzimy się na miejscu. Na razie. Chyba już dojeżdżamy, bo zobaczcie, jaki koreczek się zrobił z osobóweczek. To pewnie już gdzieś tu. Skoro tak stoją. Podobno motocykle tam mają wjazd za darmo niby. Zobaczymy. Jasny gwint, ale to kurde, kawał drogi się to ciągnie. I przyjedź tu, człowieku, autem na Master Truck Show. To pół dnia, kurde, w kolejce potem trzeba stać. O, o, oj, o, o kurna, ale mi dobiło teraz, jasna dupa. To była piękna dziura. Taka głęboka.
Jezus, ale to jest niemożliwe. Taki kawał drogi, tyle stać. Panowie policjanci ruchem sterują? No to sobie poczekamy. Kurde, to kawałek. Kawałek żeśmy przejechali przy tym koreczku. No, nieźle. Dobra. Teraz chyba my. Karetka jedzie na miejsce. Ciekawe, może ktoś kupił sobie loda i się dowiedział, jaka cena jest teraz obecna, obowiązująca. <laughs> Albo kawę, albo piwo. Kurde, ale tu narodu. Na ile namiotów i wszystkiego. Kurczę, fajnie. Podobać mi się. <laughs> Gdzie te moje hopy pojechali? A, tu są, dobra. Okej. Jakieś opaseczki chyba dostaniemy. Może na to, bo tam zegarek jest to.
Podaj. Tam gdzie ci pasuje, wiesz?
Dobra.
Kurwa, bo mi wiaterek podwiewa.
<laughs> No.
Okej.
Dobra, dzięki. Też mam taki titek. Jak oni. <laughs> Gdzie my to kurna wjeżdżamy? Jasna dupa. To jest chyba najmniej przyjemne z całej tej imprezy znaleźć miejsce. Ludziów jak mrówków. Kurde. Masakra. Co, tak, takiego skutera byś chciał?
Taki skuter będę miał.
<laughs> O, biedny. Kurde.
Na osiedlu, nie? I jakby to, jakby to powiedział Gustrik, lufa w krzokach.
No. No, że ja tu tej lufy nie umiałem.
Ja ich wypierdzielam.
Za kokotkiem. Dziecko mu normalnie na ulicę wyleciało. Nie?
Jakie to kiedyś mi się wydawało, że to jest wielkie.
Nie?
A to jest takie <laughs> kuźwa malutkie, taki piździczek. No, ale to był mój drugi motorower w życiu. Troszkę moich klimatów. Naszych klimatów, waszych, naszych, moich. Motocyklowych. <laughs>
Chęcią bym przygarnął.
Ale to tak, takie coś, to jak już nie będzie siły między nogami normalnego utrzymać.
Goldasa?
No. To wtedy takiego, tako trajka i idzie jeździć dalej, nie?
Czemu? Czemu? O,
No to żegnamy się z Master Truck Show w Opolu. Lecimy do domu, bo może padać, a nie chcemy, żeby nas deszcz złapał po drodze. Jak to?
Odpowiedni komentarz do tego jeszcze.
Stare, a głupie, nie?
Byś wiedział.
No. <laughs>
Ale głupota z wiekiem przychodzi.
Ale wiesz jak to jest.
I jeszcze taki widoczek na koniec. <laughs> A oni dalej stoją w korku. Kurde bele. Ja pierdzielę, nie przyje... Ludzie, <laughs> zobaczcie sobie, jakbyście chcieli tak autem przyjechać na ten cały Master Truck Show, to zastanówcie się dwa razy. Ostatni przystanek. Stąd już się będziemy, znaczy polecimy dalej prosto, ale już się będziemy rozjeżdżali. Każdy do siebie.
Kiedyś w Katowicach.
Za każdym razem jak mam składanie asfaltu, a jest nierówne.
W Katowicach tam było chyba sto metrów.
Teraz, teraz bez przekleństw, bo nagrywam.
W Katowicach było chyba ze sto metrów tak wyżłobione.
To, to co, można by powiedzieć, że to dzisiaj to był in, wyjazd integracyjny, nie?
Tak.
No nie? Bo to...
Tak, tak panie kolego, to był wyjazd integracyjny, bardzo mi się podobało i nie wiem, jak panu dziękować.
O, znaczy pięć dych wystarczy. <laughs> Ta...
Się jeszcze pamiątka kupił z wycieczki, bryle.
No, jeszcze pamiątka, brylem, o, o. No to fajnie, to elegancko.
I se zdjęcie zrobił.
Aha.
Także tak. Ostatni przystanek, impreza integracyjna się, wyjazd integracyjny się udał. I teraz wszyscy do chaty śmigamy. I kurde, pada deszczyk. I wieje. Bardzo mocno wieje. O kurde. Wycieraczki, nie? <laughs> A jednak deszcz nas nie ominął. Przed samą chałupą złapało. Także na dzisiaj to by było na tyle. Wyjazd integracyjny na Master Truck Show się udał. Tak mi się wydaje, nie? No, chyba wszyscy są zadowoleni, co nie? <laughs> No, ale chyba tak. Dobra, ludziska. Pożegnam się z wami już w tej chwili. Dzięki za oglądanie i do następnego filmiku. Bye!